W mojej opinii, jeśli dzisiaj mówimy o Customer Experience i próbujemy przewidywać, jakie trendy w najbliższej przyszłości będą miały wpływ na to pozytywne budowanie doświadczeń klientów instytucji finansowych, to mam w pierwszej kolejności kilka takich najważniejszych obszarów, o których warto wspomnieć. Pierwszym z nich są narzędzia o charakterze personal lub Family Finance Manager. Narzędzia, które już są dzisiaj obecne na polskim rynku bankowym, ale one coraz chętniej i coraz powszechniej będą wdrażane przez banki świadczące usługi klientom detalicznym. Dlaczego to jest istotne? Ponieważ te narzędzia o charakterze Personal Family Finance Manager, one będą w sposób doradczy pomagały zarządzać finansami osobistymi klientów, będą pomagały realizować ich cele osobiste. Drugim obszarem i drugim takim trendem, na który warto zwrócić uwagę, to technologie mobilne, Responsive Web Design. Technologie, które moim zdaniem w sposób dynamiczny będą zastępować aplikacje natywne, aplikacje mobilne natywne, które już w tej chwili są obecne na polskim rynku bankowym. Tym niemniej technologie R W D w coraz bardziej powszechny sposób będą wykorzystywały te dynamiki, jakie obserwujemy na rynku bankowym od strony właśnie bankowości mobilnej. Przypomnę, ponad cztery miliony klientów w tej chwili korzysta z bankowości mobilnej, a technologie R W D i ich wdrażanie przez banki będzie miało w sposób istotny wpływ na dalszy wzrost liczby klientów korzystających z bankowości mobilnej i przenoszenie funkcji bankowości transakcyjnej właśnie do bankowości mobilnej. Trzecim istotnym trendem, który warto, o którym warto wspomnieć, mówiąc o Customer Experience, jest wykorzystanie synergii, jaka płynie z mm, analityki predykcyjnej, tu trzeba to powiedzieć również z elementów big data, w powiązaniu właśnie z technologiami mobilnymi. Uważam, że w tej chwili coraz bardziej powszechnym stanie się wykorzystanie potencjału marketingu czasu rzeczywistego, którego będziemy osiągać właśnie dzięki powszechnemu dostępowi do internetu mobilnego, do korzystania z rozwiązań właśnie bankowości mobilnej w połączeniu z analityką predykcyjną danych, które banki już w tej chwili posiadają i której zaczynają korzystać.
Czwartym obszarem, który uważam będzie miał wpływ, dziś on, ten obszar jest jeszcze niedoceniany, ale on będzie miał coraz bardziej widoczny wpływ, to są wszelkiego rodzaju rozwiązania w oparciu o Internet of Things i wearables, czyli technologie, które wykorzystają rozwiązania na przykład typu smartwatche, czy też technologie, które wykorzystywane są, czy nazywane technologiami ubieralnymi. Dzisiaj rozwiązania, z którymi mamy do czynienia, one tylko w niewielkim stopniu wykorzystają, wykorzystują funkcje, jakie Internet of Things nam umożliwia w kontekście budowania tego pozytywnego customer experience. W szczególności one sprowadzają się do powiadamiania, czy do urządzeń o charakterze powiadamiaczy, jeśli ktoś korzysta właśnie z takich rozwiązań. Ale w mojej opinii dynamika zmian na rynku właśnie związanym z wearables spowoduje, że ci klienci, którzy są bardziej mobilni, którzy dopiero wchodzą na rynek i już korzystają z tego typu rozwiązań, ci klienci wymuszą na bankach właśnie dedykowane, bardziej personalizowane rozwiązania właśnie z wykorzystaniem trendu Internet of Things czy szerzej wearables. Ostatnim elementem, na którym w tym, w tej części dotyczącej trendów w obszarze Customer Experience, na który chciałbym Państwu zwrócić uwagę, jest kwestia związana z digitalizacją, digitalizacją sieci naziemnych, sieci naziemnej, a więc w szczególności oddziałów, placówek bankowych, z których nadal duża część klientów polskich banków korzysta. I tutaj chciałbym podkreślić element digitalizacji procesów, procedur, szerzej pojętego back-office'u, o czym często jednak banki zapominają, bo my zdigitalizowaliśmy naszych klientów korzystających z serwisów transakcyjnych, z bankowości elektronicznej. Ci klienci korzystają coraz chętniej, powszechniej z bankowości mobilnej. Natomiast nie wolno zapominać o klientach, którzy korzystają z placówek, z sieci oddziałów. To jest niezwykle istotne, aby ten proces digitalizacji obejmować całościowo i realizować całościowo, po to, żeby ten pozytywny customer experience był widoczny we wszystkich i w całości działań podejmowanych przez banki detaliczne. Proszę Państwa, jest jeszcze jeden element, który moim zdaniem, którego realizacja moim zdaniem umożliwi bankom polskim bycie w czołówce, w awangardzie rozwiązań proponowanych klientom tutaj na naszym rynku lokalnym bankowym w Polsce. Mianowicie Oprócz user experience, czyli prostoty, wygody, łatwości użytkowania banku, korzystania z usług, oferty banku, również względem kanałów korzystania, jest jeszcze jeden istotny element, mianowicie coś, co nazywa się emotional banking lub invisible banking, czyli bankowy, bankowością emocjonalną. My jako rynek, jako bankowcy musimy przełamać to podejście e, rozmawiania z klientami językiem bankowym. Musimy mówić o i budować ten customer experience w oparciu o realizację poczucia bezpieczeństwa, poczucia przynależności, poczucia szacunku. Tego klienci oczekują również w kontaktach z instytucjami finansowymi, poczucia realizacji marzeń, realizowania potrzeb. I myślę, że ci, którzy zrozumieją w pierwszej kolejności, że ten invisible banking to realizowanie potrzeb, nawet tych niezwer- niezwerbalizowanych, niewypowiedzianych przez klientów, mm, jest pierwszym czynnikiem, który decyduje o pozytywnym customer experience. Ci, którzy to zrozumieją, będą w awangardzie i oni nadal spowodują, że polska bankowość będzie rozumiana, doceniana i powszechnie uznawana w Europie i na świecie.